No to chciałem dodać do tego jedno zdanie, że przecież decyzję wydaje się na podstawie opinii urbanistycznej, o czym pan wie. I specjalistów, którzy jeżeli chodzi o urbanistykę, są na określonym poziomie. Tych, których zatrudniamy, tych, którym płacimy, prawda, za to, w związku z tym.
To ja chciałem też zabrać głos w tej sprawie, ponieważ myśmy tutaj oczywiście nie chcieli wkraczać w kompetencje pana burmistrza i doskonale rozumiem. Nie, absolutnie nie. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Ponieważ spotkaliśmy się tutaj w gronie wszystkich radnych i wszyscy jednogłośnie, czyli 15 radnych, którzy reprezentują mieszkańców Józefowa, zresztą podobnie jak i pan burmistrz, bo zostaliśmy wybrani w podobnych wyborach. Orzekliśmy, że takiego sklepu nasi mieszkańcy i my nie chcemy. I pismo moje do pana burmistrza brzmiało w ten sposób, że komisja zwraca się z uprzejmą prośbą o rozważenie możliwości zapobieżenia budowania takiego sklepu wielkogabarytowego w tym miejscu, a zwracamy się do pana z taką prośbą na podstawie protestu mieszkańców i własnego uznania. Więc to nie było wkraczanie w pana kompetencje, tylko uprzejma prośba o rozważenie takiej możliwości, ponieważ no, oprócz tych wszystkich przepisów, o których i pan mecenas mówił, i pan burmistrz, jest też troszeczkę w tym całym urzędowaniu powinno być głosu sumienia i uważam, że jeżeli pan burmistrz by wykazał maksimum dobrej woli, to może mogłoby być inaczej. A może nie, nie wiem. Ale no tutaj z tego, co koledzy mówią, jakoś zabrakło nam tego w tym miejscu. I dlatego no, chciałem to powiedzieć, ponieważ wtedy rzeczywiście wszyscy byliśmy tym poruszeni i jak najszybciej chcieliśmy doprowadzić do sytuacji, która by ten protest mieszkańców i nasze uznanie zmieniło.
No to co, chcieliście państwo przez to namawiać mnie do przestępstwa?
Mogę?
Do czego?
Nie,
Nie no, bo to, ale ja bym się z tego nie śmiał, bo do tego trzeba podchodzić poważnie.
Nie, to nie rozumiemy się.
Albo robimy z tego igrzyska, albo mówimy o sprawie.
może ja wyjaśnię, panie burmistrzu. Mogę?
Proszę bardzo.
Tak, oczywiście nikt tutaj na pana nie naciskał, nie obligował do niczego.
No przecież przez cały czas to robicie, co teraz się dzieje?
Nie, dlatego powiedziałem tylko, że mam do pana żal, bo wiem, że pan potrafi sobie w takich sytuacjach radzić. A jeśli chodzi tutaj, wracając do tej opinii urbanistycznej, robi to urbanista w oparciu o rozporządzenie, które jest bardzo, że tak powiem, nieprecyzyjne, ale tak naprawdę to odpowiedzialność za to ponosi pan i pan się tam pod tym podpisuje i naprawdę to od woli urbanisty, który analizuje teren, zależy, jak nabiorą kształt ostateczne warunki. W dużej mierze. A moim zdaniem, a czytałem tą analizę, myślę, że tam są pewne błędy, które mam nadzieję, że mieszkańcy wytkną i odwołają się do SK-u. Mam nadzieję, że Że tak będzie, a szkoda, że naprawdę szkoda, panie burmistrzu, że pan jednak tych warunków nie wydał ostrzejszych, nawet jeżeli miałoby to znaleźć, znowu sprawa powinna się znaleźć w SKO, a nie na przykład nie na wniosek mieszkańców, tylko na wniosek inwestora. Dziękuję.
Już raz była na wniosek inwestora w SKO, przecież pan wie o tym.
Dobrze. To nie znaczy, że nie może się znaleźć ponownie, jakby wydał pan warunki.
Teraz się znajdzie na wniosek mieszkańców. Proszę Państwa, wydaje mi się, że jeżeli SKO nakazuje i wytyka błędy decyzji, to nie można się na te same błędy jeszcze raz powoływać, bo byłoby to, nie wiem, no ja nie chciałbym tego nazwać, ale proszę Państwa, każdy ma chyba odrobinę rozsądku i wie, gdzie leżą granice, jak można wydać decyzję. To ja jestem za nią odpowiedzialny, a nie wy. Ja taką podjąłem, a nie wy. Bo uważam, że taka decyzja jest słuszna, bo nie można było wydać innej. Jeżeli ona jest niesłuszna, można ją zaskarżyć i uzyskać efekt taki sam.
Czy walczył pan do końca w naszym imieniu?
Burmistrz nie jest od walki, tylko od podejmowania dobrych decyzji.
Wymijająca odpowiedź. No ja nie mówię nic.
Czapkę odbiję, żeby się na czapku nie odbił.